Kocham kino <laughs> i to nie będzie nic odkrywczego, bo chyba dzisiaj wszyscy kochamy kino, a przede wszystkim ludzie, którzy pracują obrazem.
These images were the reason I wanted to go to this continent.
Natomiast jeśli mam być szczera, to chyba najbardziej lubię filmy dokumentalne.
Who were the people I was going to meet in Antarctica at the end of the world?
I chyba najwięcej ich oglądam, trochę z poczucia obowiązku, a potem z poczucia obowiązku siadam i stwierdzam, że to jest po prostu genialny film. Wynika to chyba z tego, że życie jest dziwniejsze niż fikcja i chyba jednak mistrzem kina dokumentalnego dla mnie jest Werner Herzog. Jego film Spotkania na krańcach świata, który mogę uznać za jeden w ogóle z najlepszych filmów, jaki obejrzałam. Oglądałam go wiele razy, zanim pojechałam na Antarktydę. Zaraziłam się w ogóle ideą Antarktydy, a potem, kiedy wróciłam z Antarktydy, z mojej wyprawy, to miałam potrzebę skonfrontowania tego, co zobaczyłam, z tym, jak pokazał ten prawdziwy kraniec świata Werner Herzog. Z filmów, które ostatnio widziałam, oczywiście Samsara i też film, który był zrealizowany wcześniej przez tę samą ekipę, czyli Baraka. Filmy, w których nie pada ani jedno słowo, a to są filmy, które opierają się na takim ogromnym dopracowaniu wizualnym. No ale dla mnie to jest niewątpliwa uczta. Jest kilka filmów, które zapadło mi jakoś tam mocno w serce, choć nie umiem do końca wytłumaczyć chyba dlaczego. Taki pierwszy film, który w ogóle owładnął mną, to jest Pluton Olivera Stone'a. Ja ten film widziałam 15 razy. Prawdopodobnie trochę na fali w ogóle fascynacji tematyką wojny w Wietnamie w tamtych czasach. Wtedy wszystko w tym temacie mnie fascynowało, ale pamiętam, że to był taki film, który mogłam oglądać, oglądać, oglądać. Taki pierwszy, który rzeczywiście zapadł mi ewidentnie w pamięć.
Powiem o filmie, który widziałam chyba też 10 razy. Film, który jest lekki, łatwy i przyjemny. To jest taki klasyczny poprawiacz nastroju, na przykład w długie zimowe wieczory. Zawsze, kiedy mam wolną chwilę, to włączam ten film. To jest Love Actually. Tam jest taki moment, kiedy narrator, Hugh Grant w tym przypadku, mówi, że wystarczy stanąć na lotnisku i popatrzeć, jak ludzie się witają, jak czekają na siebie, że tak naprawdę świat jest pełen miłości, potrzeby bliskości i to jest film o tym.
General opinion's starting to make out that we live in a world of hatred and greed. But I don't see that. It seems to me that love is everywhere. Often it's not particularly dignified or newsworthy, but it's always there. If you look for it, I've got a sneaky feeling you'll find that love actually is all around.
Film, który uwielbiam, który widziałam równie dużo razy. To jest film relatywnie mało ambitny, ale film, który jest szalenie zabawny i zawsze poprawia mi humor. To jest Snatch.
It's tip top. Fuck me. Can't make. Just give us our money back and you can keep your car.
Snatch, czyli Przekręt. Z fenomenalną rolą Brada Pitta, który objawił się po raz pierwszy jako świetny aktor w Fight Clubie. Natomiast w Snatch wspiął się na wyżyny w ogóle mistrzostwa, jeśli chodzi o aktorstwo.
I want to use the pikey.
What happens if the gypsy knocks the other man out?
Ostatnio byłam w kinie na filmie Mój rower i powiem szczerze, bardzo mile mnie ten film zaskoczył. Piotrek Trzaskalski zbudował taką historię
Aż cud, że ona wytrzymała z tobą tyle lat.
bardzo prostą.
Poproś dziadunia, niech ci poopowiada, jakie numery odwalał, no co?
Trzech mężczyzn z trzech różnych pokoleń.
No powiedz mu.
Historię o tym, jak mężczyźni nie tyle mało sobie mówią, a raczej o tym, jak wiele by chcieli od siebie usłyszeć.
Maciuś, każdy alkohol jest bardzo dobry, z wyjątkiem denaturatu, który jest dobry.
Będę miał dziecko. Co? Jak to będziesz miał dziecko? No normalnie, z kobietą. No.
To jest dziewczyna z twojej klasy?
To jest moja nauczycielka od literatury.
Kiedy wyszłam z kina, to pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, to wzięłam za telefon i zadzwoniłam do mojej mamy, żeby powiedzieć jej, jak bardzo ją kocham.
Życie kręci się koło ciebie i teraz też.
Brad Pitt to jest moim zdaniem świetny aktor, który ma ten problem, że jest tak cholernie przystojny. Od tamtego momentu jakoś tak wszyscy go zaklasyfikowali jako właśnie pięknego, przystojnego i raczej pustego chłopaka, a to jest mężczyzna, który udowodnił, że potrafi grać wybitnie. To znaczy jego rola w Fight Clubie to jest uważam bardzo dobre i mocne kino.
Film górski, nazwijmy, bo to tak naprawdę nie jest film do końca o górach, ale bardziej o ludziach, o relacjach, o wyborach, o odpowiedzialności. To jest dla mnie film 7 lat w Tybecie z Bradem Pittem. Zresztą autentyczna historia. Film, który myślę każdy, kto fascynuje się górami, Himalajami, Karakorum, powinien obejrzeć. No ja do tych osób na pewno należę. Pamiętam bardzo dobrze Babel, film, który mnie mocno poruszył. Nie jestem chyba fanką jego ostatnich filmów, Drzewo życia może nie za bardzo, ale jednocześnie też pokazuje, że szuka pomysłu na siebie, że eksperymentuje i dalej jest tak piekielnie przystojny.
Let us go down, so that they may not understand one another's speech.
I need to call my embassy.
Where are you?
Where are we? I don't know. I don't know.
The shooting of an American tourist has sparked an international incident.